Tu na jeziorze waszym Drawskim kajakowałem kilkanaście lat temu i najnormalniej wyjąłem tą żarówkę jako śmieć. W pobliżu, właściwie wyjąłem ją z innych śmieci, z odpadów, z wody. Włożyłem ją do kieszeni i właściwie miała wylądować w kuble. Ale jak przed wrzuceniem do kubła sprawdziłem, że ona ma wszystkie te włoski wewnątrz wolframowe, że może to jeszcze być żarówka. Położyłem ją między żarówki w domu i ona tam sobie leżała długi okres czasu i kiedyś coś mnie tknęło, żeby tą żarówkę pooglądać porządnie, bo ona jest inaczej zbudowana niż dzisiaj się buduje. Porządnie ją oglądnąć, może coś na niej wyczytam, może jakieś cechy są. Wziąłem ją pod szkło, powiększałem, no i wynalazłem, że jest Kriegsmarine.
Kiedy ona była znaleziona?
Co?
Kiedy była znaleziona ta żarówka?
To było jakieś 12 lat temu. 12 lat temu. Znalazłem właśnie to Kriegsmarine. No i to Kriegsmarine, no to wtedy już zaczęło coś dla mnie jakieś tam coś znaczyć. To już ją położyłem trochę w lepszym miejscu niż te zwykłe żarówki domowe. No i po jakichś kilku latach usłyszałem waszą historię. No to się po pół roku jako od usłyszenia waszej historii w radiu przyszło mi do głowy, że właściwie tą żarówkę należałoby tutaj właściwie skojarzyć z całą historią. Zadzwoniłem i otóż jestem.
Dziękuję bardzo.